Także wciąż był w ruchu.
No to też prawda, tak. Witek tak sam, przecież byliśmy radnym też, ja byłem najmłodszym radnym, kolega mnie wprowadzał też do Rady Miejskiej. To był 98 rok chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Tak jest. Witek, ile lat byłeś radnym?
Jedną kadencję.
Jedną kadencję? Myślałem, że więcej byłeś wcześniej.
Nie, jedną. No nie, no tam sołtysem to, no to trzy, nie?
No tak. No tak.
Sołtysem to do obu.
Pan Witek tyle jeździ w ciągu dnia, on musi swoje kilometry wyjeździć.
Witek, tak?
Tak.
Nie.
Mhm. Nie? Bo kolarzówka mu wysiądzie.
Ja ze szkoły, nie?
Jak nie wyjeździ tyle kilometrów, to siądzie kolarzówka.
24 dzisiaj dyżur, pan Witek jeździ w nocy.
Tak?
No jak nie odpali rano.
Wracają z pracy dopiero.
A ty na rowerze.
Na rowerku sobie.
To on wszystko wie, co się w Henrykowie dzieje.
Tak, pilnuje tych złodziei
Wszystko.
Monitoring. On patrzy, gdzie męża nie ma.
Jeżdżący monitoring.
A, tak, Witek?
Bezpłatny, słuchaj, także w razie czego nikt nie
No nie.
Nie łapie mnie.
zarzuci.
Nie, monitoring mnie nie łapie, ja tak jadę szybko.
Taki szybki.
Nie, wcale to nie jest śmieszne, bo ja po tej trzyletniej udarówce, co miałem lewą stroną, no to zalecenie ruchowe takie jest
Bo taki niski. Mandatów nie płaci.
Miałeś, tak?
z medycznej strony wynika to.
No to tak kazali do końca życia?
I zresztą w ogóle w tym sam widzę, że lepiej się czuję.
Żeby pan do drugiego udaru nie dopuścił.
Z urologiem jest na ty, także wiesz.
Od przejazdu.
To już opanowane tam to jest.
Ten będzie codziennie w Ornecie. Nie?
Nie no, co, zresztą w ogóle z medycznej strony w ogóle ćwiczenia w ruch, no to jest skazane. No, nie.
Ale że co, że co kilka pan metrów jedzie, schodzi i co, ćwiczy i znowu siada, czy co? Tak?
No, sikorki.
Słyszysz?
Nie, sikorki to...
Schodzi z roweru, ćwiczy i znowu siada. Ale kiedy pan miał to, kiedy pana zatrzymali do kontroli?
Sikorki to... A to w
Wczoraj?
Wczoraj było.
sobotę.
I co, badali alkomat?
A drogówka, drogówka.
O, weź kieliszek, Stasiu.
A tak szybko jechałeś?
Weź kieliszek, o.
Nie, rowerem.
A myślałem, że ale jechałeś może tam ponad 40. Przez Henrykowo.
Nie no, nie, że niby, że
Po kielichu.
I jeszcze po kielichu.
Od Blaskowa, też nie.
<laughs>
że jak, nie,
Gościowi już jest ograniczony jakby.
Czepiają.
Jeszcze chyba nie.
Chyba nie
rutynowa kontrola,
Nie.
Jeszcze tabletki trzeba wziąć.
tak to wygląda.
Także aż ten, raptownie kolarzówka zwolniła.
Że rutynowa kontrola. Nie, no bo, nie, no bo niektórzy chłopacy na rowerach popłacili.
Ale badają
No, w
No na pewno.
teraz prędkość, bo teraz tutaj stają na 40, nie?
miejscowości i to, nie, no
Tak,
Z pieniężnej.
to ale to wtedy nie no
bardzo.
Z jednej strony
jeśli
Ale teraz się
dobrze, tak, bo
nie trzeźwy, no to.
spanili tutaj, jak się wjeżdża na ten.
się ludzie przyzwyczają.
Się wjeżdża do Michalaka.
Do Rety.
Do Michalaka.
Tak, ale jak? A ostatnio, teraz
A ty dzisiaj też stali, teraz jechałem też, tak?
O, no
Stali.
stoją, a jeszcze ostatnio wjechali tutaj jak do Kowalewskiego, do tych...
przypadkiem. Na tu?
A tam, a tu już.
Tu jeszcze stanęli,
Już tu.
A to ponoć jakieś nasilenia są teraz właśnie tej
kurczę.
O kurczę.
drogówki.
A tam ich naprawdę nie widać. To jest moment.
Ja wczoraj wracałam z Duszna około 18 po 19 i stali
Roczny bilans muszę
Stoją.
najszybciej, tak, no też szybciej no, stali. Na to skrzyżowanie gdzieś 70 i tylko halt, halt, halt.
No. Nieźle.
Także